<clears throat> Siemano. Jak się okazało, po złożeniu rozruchu całego wszystko działa ładnie. Także tylko strachu się najadłem, na szczęście dobrze to wyszło. Złożone, ładnie pali, śmiga, po prostu wszystko coś się porozkręcało, złożyłem tak jak powinno być i super. Także co najważniejsze, obyło się bez dodatkowych kosztów. Więc będę się pewnie powoli brał za całą elektrykę. I jesteśmy już na wylocie skończenia projektu całego, aczkolwiek jeszcze nie bijmy fanfarów, bo kilka kwestii zostało, ale to już są minimalne koszta. Pokażę Wam, w sumie nie za bardzo mam co do pokazywania. Trzeba będzie zamontować wiatraczek jakiś na pewno na chłodnicę. Wydechy zamontowałem w ten sposób, że naciąłem z dwóch stron wydech. Taśma do tłumików, jedna opaska. Sprawdza się to, trzyma się ładnie. Jest to tylko na tym mocowane. Kiedyś chciałem robić zaczepy tutaj, ale nie są potrzebne. Jest to ładnie zrobione. Bardzo mi się podoba ten efekt. Robi robotę. Chodzi pięknie. Przełożenie też dobrze policzone, bo rwie spod siebie jak szalony. I tyle. I czekamy na tablicę. Wsparcie chłodniczy, bo mam zamiar zamontować wiatrak, który zrobiliśmy ostatnio. Wyciąłem i wyszlifowałem kawałek blachy, do której przyspawam kawałek rurki, do której wejdzie ten odbój i będzie trzymał chłodnicę. Szybciutko obleciałem spawem. Teraz spawam to na miejsce i gotowe. Dodamy teraz wiatrak. Będzie zajebiście, bo to jest dość dobry wiatrak, więc myślę, że sobie poradzi. Wkleję to silikonem, mam Dirko 300 stopni. Wkleję, dam uszczelkę dookoła. Czekamy do jutra, aż wyschnie i będziemy montować i robić zaczepy. Nie najgorzej to wyszło, nie chciałem się tego robić, ale jest praktycznie zrobione i będzie dobrze. Obciąłem stacyjkę, muszę ją przerobić tak, żeby pasowała, żeby dało się zrobić blokadę kół, tak, blokadę kierownicy, więc będę musiał troszkę zmodyfikować, no nie takie troszkę, aczkolwiek jest to do zrobienia. Gumówka, spawarka i lecimy. Oczywiście jest szansa, że ją spierdolę, więc będzie co oglądać. A jak nie, to przewijamy tak jak wszystko.
Okulary. Kurwa, nie zacząłem, a zdążyłem spierdolić. Będę musiał przedłużyć blokadę. Tylko muszę znaleźć butelkę na wodę, bo chłodziwa oczywiście nie mam. Żeby nie spalić środka stacyjki. To się chyba nie może udać. Dobra, teraz będę potrzebował, jak to będzie szło do czoła, blokada, mocowanie zrobić w ten sposób, czyli potrzebuję jakąś blachę, żeby dało się tutaj złapać i przyspawać do oryginału. Człowiekowi nigdy się nie chce, ale jak zacznie, to najczęściej zrobi. Działa, jest ładnie, blokada jest, stacyjka ładnie siedzi, nie przeszkadza, tak miało być.
To plastikowe koło było kiedyś osłoną do dużego roweru do biegania, a teraz ten fragment posłuży za obudowę licznika. Po robocie! Muszę drugie zrobić całe. Ale to chyba nie dzisiaj, bo mi się nie chce. Dociąłem i złapałem kropelką jedną drugą stronę, żeby nie bać się w zaciski. I teraz użyję kleju dwuskładnikowego do plastiku. Zaleję ładnie. Później na drugi dzień wyszlifuję, wytrę papierkiem, pomaluję na czarno i powinno być elegancko. A teraz wygląda ubogo, ale później będzie dobrze. Pół sukcesu to dobrze wymieszać, a drugie pół odłożyć i zapomnieć na jeden dzień. Za około 6 godzin będzie się nadawała do pierwszej obróbki. Odkładam i biorę się za kolejną robotę. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest beczka miodu. Biorę się za szlifowanie i zobaczę, jak wyjdzie. Made in sam zrobił. Teraz zmatowię całość pewnie drobniejszym papierem i prysnę sprayem jak mam jakiś. I tak to wygląda po docięciu. Także odtłuszczę i biorę się za malowanie. Okej, jak na kawałek plastiku zrobionego przeze mnie w szopie. Panel na guziki wszystkie. Włącznik, wyłącznik, kierunki, światełka wszystkie. Aby zacząć, to poleci.
Właśnie dostałem kilka fajnych przełączników i tak się zastanawiam, czy nie dokupić takich samych i tych nie wypierdolić. Bo te to klasa sama w sobie. A więc tak, misiaki, robiłem wiązkę, jak widać. Teraz widać, bo pokazuję. Także idzie sobie piękna wiązeczka. Tu się rozchodzi. Tu są guziki, stacyjka, licznik. Wszystko porobione w sumie. Wczoraj wpadł planowany lakier. Jeszcze jest miękki, więc niepotrzebnie się czepiam. Także w końcu jest cały pomalowany. Czekał na to pół roku. Nawet bak zasłużył na malowanie. W końcu wleciał wiatraczek. Dodatkowy bezpiecznik pod wiatrak. Zaraz zrobię jeszcze oplot. Poza tym mocowanie rameczki pod tablicę. Rozkminiałem, jak zrobić podświetlenie tablicy, więc zrobiłem mniej więcej coś takiego. Jest to kawałek plastiku doklejony klejem dwuskładnikowym i do tego są walnięte LEDy na gorący klej. Tyle. Bez kombinacji. Poza tym już dokręciłem klawisze. W końcu licznik też wpadł, jest zakręcony. Wcześniej obawiałem się, że będzie latał, ale jest dość sztywno. I obudowa chyba też się sprawdzi. Wpadła stacyjka już na stałe, to znaczy na śruby, ale już docelowo zamocowane, pomalowane, pryśnięte, żeby nie było widać, że cięta. Zmontowałem lampy, wpadły nowe wkłady, bo były powypalane wkłady. Także wpadły wkłady, nowe żaróweczki poczyszczone w środku. Kurwa, ale...
Za daleko.
No.
To natnij jeszcze raz bliżej. Raz przy razie.
Osłona miski. Zapłon. Tu jest dodatkowa stacyjka, która odpowiada za... Nie widać, że to jest stacyjka. To jest włączenie zapłonu i odpalenie silnika. Mam tutaj kierunki prawy, lewy. Pozycja mijania, przełączenie mijania na drogowe. Widać lampkę. To jest wentylator. To jest przycisk dodatkowy, na razie nie jest wam potrzebny, do czego będzie. I klakson. I mamy tutaj komplet tak naprawdę.
Z potrzebnych rzeczy. Wasted!
Skończył? Nie skończyłem, ale przegląd podbili. <laughs>